Wszystko zaczęło się w małym miasteczku na południu Polski, niedaleko Opola, gdzie wyszłam za mąż za Piotra. Był spokojnym, trochę nieśmiałym mężczyzną, o dobrych manierach i ciepłym spojrzeniu. Kiedy jeszcze chodziliśmy ze sobą, często zastanawiałam się, dlaczego unika głębszych pocałunków. Inne pary przytulały się i śmiały, a on tylko delikatnie obejmował mnie ramieniem, jakby bał się zrobić krok dalej. Czułam się wtedy jak dziewczyna, której czegoś brakuje. Tęskniłam za gestami namiętności, które widziałam u innych. W dniu naszego ślubu miałam na sobie prostą, koronkową sukienkę, białe czółenka i perłowy naszyjnik po mamie. Kiedy tańczyliśmy pierwszy taniec w sali weselnej w Brzegu, marzyłam, że noc po wszystkim zmieni wszystko. Wyobrażałam sobie, że Piotr stanie się bardziej odważny, że jego dłonie zatrzymają się na mojej talii dłużej, że pocałuje mnie tak mocno, że nogi mi się ugną. Jednak w naszej sypialni w wynajętym mieszkaniu w Katowicach poczułam rozczarowanie. Siedział na brzegu łóżka, poprawiając rękawy koszuli, jakby szukał wymówki, by tylko nie spojrzeć na mnie. Zebrałam się na odwagę i to ja pocałowałam go pierwsza, delikatnie, z nadzieją. Ale on znieruchomiał. Czułam się, jakbym całowała chłopca, który nie wie, co zrobić. To bolało. Serce zabiło mi szybciej, ale tym razem z nerwów, nie z pasji. Przez kolejne dni próbowałam go otworzyć. Przygotowywałam kolację przy świecach, zakładałam cienką, satynową koszulkę nocną w kolorze pudrowego różu, której ramionczka specjalnie zsuwały się z ramion. Liczyłam, że może choć wtedy spojrzy na mnie inaczej. Ale Piotr nadal był zamknięty w sobie. Nie dlatego, że mnie nie kochał, czułam, że kochał, ale jakby bał się samego siebie. Pewnego wieczoru wpadłam na pomysł. Siedzieliśmy w salonie, na sofie przykrytej wełnianym kocem w kratę. Spojrzałam na niego i powiedziałam cicho. Piotrek, może obejrzymy coś dorosłego? Tak, żebyśmy razem się nauczyli? Byłam cała czerwona na twarzy, serce waliło jak młot. On spojrzał na mnie zdziwiony, ale skinął głową. Włączyłam na telefonie krótkie nagranie. Poczułam, jak jego ciało obok mnie napina się, a ręka lekko drgnęła. Obserwowałam go kątem oka, widząc, jak w jego oczach pojawia się coś nowego, ciekawość. Po raz pierwszy od dawna poczułam, że może jest nadzieja.
Że między nami rodzi się coś, czego do tej pory brakowało. Atmosfera zrobiła się gęsta, jakby powietrze w pokoju nasyciło się oczekiwaniem. Gdy nagle podsunął się bliżej i dotknął mojej dłoni, przez ciało przeszedł mnie dreszcz. To był mały krok, ale wiedziałam, że to dopiero początek. Kilka dni po tamtym wieczorze z telefonem zaczęłam zauważać drobne zmiany. Piotr nie odsuwał się już tak szybko, gdy starałam się go objęci. Wciąż był nieśmiały, ale w jego spojrzeniu pojawiło się coś nowego, odrobina odwagi. Pewnej soboty gotowałam w naszej kuchni w małym mieszkaniu w Gliwicach. Zapach smażonej papryki i czosnku unosił się w powietrzu, a ja stałam przy kuchence w cienkiej sukience na ramionczkach, bose stopy chłodziły się na kafelkach. Byłam tak zajęta, że nie usłyszałam, jak Piotr wszedł. Poczułam nagle ciepło jego ciała za sobą i mocne ręce na talii. Niespodzianka, szepnął mi do ucha. Zamarłam na chwilę. Zwykle to ja inicjowałam bliskość, a tym razem on sam przytulił mnie od tyłu. Poczułam dreszcz przebiegający wzdłuż kręgosłupa. Moje włosy dotykały jego policzka, a dłonie powoli przesuwały się po materiale mojej sukienki. Zaśmiałam się cicho. Podkradasz mi przepisy? Nie. Ścisnął mnie mocniej. Podkradam ciebie. To było coś nowego. Zwykła codzienna chwila w kuchni stała się dla mnie czymś intymnym. Przygotowywanie kolacji zmieniło się w grę spojrzeń i gestów. Pamiętam, jak odwróciłam się do niego, a on pierwszy raz od dawna pocałował mnie sam. Niepewnie, ale z sercem. Tego wieczoru, kiedy skończyliśmy jeść, Piotr nagle powiedział. Chodź, mam dla ciebie niespodziankę. Zaprowadził mnie do sypialni. Poprosił, żebym zamknęła oczy. Serce biło mi jak szalone, a gdy je otworzyłam, zobaczyłam go stojącego w samym ręczniku, z lekkim uśmiechem na twarzy. To nie był już ten spięty chłopak z naszej pierwszej nocy. Dziś chcę ci pokazać coś innego, powiedział. Podszedł do mnie i powoli zdjął ze mnie sukienkę, jakby każdy ruch miał swoje znaczenie. To nie była nachalność, raczej delikatna pewność siebie, której tak bardzo mu brakowało wcześniej. Położył mnie na łóżku i zaczął masować moje ramiona, kark, dłonie. Jego palce przesuwały się powoli, a ja czułam, jak napięcie ze mnie spływa. Było w tym coś więcej niż fizyczność. Jakby uczył się mnie od nowa, jakby każdy dotyk zapisywał w pamięci. Po raz pierwszy pozwoliłam sobie całkowicie zamknąć oczy i zaufać. Tamtej nocy miałam wrażenie, że Piotr naprawdę się obudził. Jego usta były inne, cieplejsze, bardziej zdecydowane.
Każdy pocałunek przypominał mi, że pragnę tego od lat. A kiedy objął mnie mocno i przyciągnął do siebie, wiedziałam, że nasze małżeństwo zaczyna się naprawdę. Od tamtej nocy wszystko zaczęło się zmieniać. Piotr coraz częściej zaska mnie drobnymi gestami, dotykiem dłoni na plecach, szybkim, ale pełnym znaczenia pocałunkiem przy drzwiach, gdy wychodził do pracy. To były rzeczy, na które czekałam od początku naszego małżeństwa. Pewnego dnia, gdy wróciłam z zakupów z rynku w Bytomiu, znalazłam go w salonie. Na stole stały świeczki i dwie filiżanki kawy. Usiadłam zaskoczona, a on tylko się uśmiechnął i powiedział: Chciałem spędzić z tobą chwilę inaczej. Był w zwykłej koszuli, ale rozpiętej tak, że widać było kawałek jego klatki piersiowej. To drobiazg, ale mnie rozpalił. Upiłam łyk kawy i patrzyłam, jak on, czerwieniąc się lekko, przesuwa dłonią po mojej dłoni. Potem, późnym wieczorem, w sypialni znów się odważył. Tym razem nie tylko pocałunki były inne, bardziej świadome i dłuższe, ale też sposób, w jaki patrzył mi w oczy. Czułam się pożądana. Miałam na sobie cienką, koronkową bieliznę, specjalnie kupioną w sklepie w Katowicach, z drobną czerwoną wstążką na ramionczku. Gdy zobaczyłam, jak jego wzrok na mnie zatrzymał się, po raz pierwszy poczułam, że patrzy na mnie jak na kobietę, a nie tylko na żonę. Jego dłonie przesuwały się powoli po mojej skórze, a ja drżałam pod tym dotykiem. Każde muśnięcie było ostrożne, jakby badał granice. W pewnym momencie poczułam, że bawi się tym, zatrzymywał się tuż przy miejscach, które wiedziałam, że chciał dotknąć, ale robił to z lekką grą. To była subtelna forma dominacji, której nigdy się po nim nie spodziewałam. Tej nocy odkryłam nową stronę mojego męża. On, dawniej zamknięty i nieśmiały, teraz uczył się prowadzić, a ja uczyłam się oddawać mu kontrolę. Ale właśnie wtedy, gdy wszystko zaczynało być piękne, wydarzyło się coś, co wzbudziło we mnie niepokój. Następnego dnia, podczas spaceru po rynku w Zabrzu, spotkaliśmy jego koleżankę ze studiów, Magdę. Wysoka, elegancka, w granatowym płaszczu, z tym pewnym siebie uśmiechem, którego nie mogłam znieść. Piotr nagle zrobił się spięty, a kiedy rozmawiali, zauważyłam błysk w jego oczach. Nie wiedziałam, czy to była zwykła nostalgia, czy coś więcej. Wieczorem nie potrafiłam przestać o tym myśleć. Leżałam obok niego w łóżku, a w głowie kłębiły się pytania. Czy dopiero teraz, kiedy otworzył się na mnie, może otworzyć się też na kogoś innego? Czy ta zmiana, na którą tak długo czekałam, stanie się dla mnie ryzykiem?
Zasnęłam z poczuciem słodko-gorzkiej niepewności. Od spotkania z Magdą coś we mnie pękło. Niby nic wielkiego się nie wydarzyło, krótka rozmowa na rynku, kilka śmiechów, wspomnienie dawnych czasów. A jednak to, jak Piotr na nią patrzył, siedziało we mnie jak drzazga. Kilka dni później, gdy wróciłam wcześniej z pracy w bibliotece w Tarnowskich Górach, znalazłam go w salonie. Siedział przy stole, przeglądając laptopa. Kiedy podeszłam bliżej, zdążył zamknąć stronę. Zrobiło mi się gorąco. Co oglądasz? Zapytałam, próbując zabrzmieć lekko. Nic ważnego, odpowiedział zbyt szybko. Poczułam znajome ukłucie niepewności. Wcześniej to ja wprowadziłam do naszego życia filmy, by go czegoś nauczyć. Ale teraz, czy on oglądał je sam? A może pisał z Magdą? Tego wieczoru starałam się zachować spokój. Przygotowałam kolację, pieczone ziemniaki z rozmarynem i łososia, które tak lubił. Włożyłam dopasowaną sukienkę z ciemnozielonego aksamitu, miękko opadającą na ramiona. Chciałam, by zobaczył we mnie kobietę, której nie trzeba porównywać z nikim innym. Kiedy usiedliśmy razem, atmosfera była napięta. Piotr był uprzejmy, nawet czuły, dotykał mojej dłoni, nalewał mi wina. Ale jego oczy były gdzieś daleko. W nocy wzięłam sprawy w swoje ręce. Usiadłam na nim okrakiem, dotykając jego twarzy, chcąc wymusić jego spojrzenie tylko na mnie. On odpowiedział, mocno obejmując moje biodra. To była gra sił, ja próbowałam go zatrzymać, a on wreszcie zaczął walczyć o swoje miejsce. Było w tym coś elektryzującego, ale i bolesnego. Bo w tle mojej głowy ciągle stała Magda. Kilka dni później, gdy Piotr wrócił późnym wieczorem, powiedział tylko: Spotkałem Magdę w Katowicach. Rozmawialiśmy chwilę. Nic więcej. Ani szczegółów, ani wyjaśnień. Patrzył na mnie spokojnie, jakby sprawdzał, czy uwierzę w jego niewinność. A ja w tamtej chwili poczułam, jak rodzi się we mnie cień zazdrości, którego wcześniej nie znałam. Wiedziałam, że nasza miłość się zmienia, ale teraz nie wiedziałam w co. Zazdrość we mnie narastała jak cichy ogień. Piotr stawał się coraz bardziej pewny siebie, coraz odważniejszy w naszej sypialni, ale gdzieś pomiędzy tymi gestami czułam, że coś ukrywa. Jego dotyk był gorętszy, jego spojrzenia dłuższe, a jednak w jego oczach pojawił się cień, którego nie umiałam odczytać. Pewnego wieczoru, gdy wróciłam do domu w naszym mieszkaniu w Bytomiu, znalazłam na stole kartkę. Idę na spotkanie ze znajomymi, wrócę późno, napisał.
Nie było w tym nic złego, a jednak mój żołądek ścisnął się boleśnie. Usiadłam w salonie, włączając cicho radio. Miałam na sobie jedwabny szlafrok w kolorze wina, związany w talii cienkim paskiem. Czekałam. Godziny mijały, a jego nie było. Gdy w końcu usłyszałam klucz w zamku, serce biło mi tak mocno, że prawie zabrakło mi tchu. Piotr wszedł uśmiechnięty, z zapachem obcego perfumu na koszuli. Stanął w progu i spojrzał na mnie. Dlaczego siedzisz w ciemnościach? Zapytał spokojnie. Bo czekałam. Moje słowa były ostrzejsze, niż planowałam. Z kim się spotkałeś? Ze znajomymi. Wzruszył ramionami. Magda też tam była. Moje serce zamarło. Nie powiedział tego z poczuciem winy, raczej z chłodnym spokojem. Jakby testował granice mojej cierpliwości. Podniosłam się powoli i podeszłam do niego. Szlafrok rozchylił się lekko, odsłaniając udo. Jego oczy na chwilę zatrzymały się na mnie, ale szybko odwrócił wzrok. Piotrze, wyszeptałam, ja cię kocham. Ale jeśli pozwolisz jej wejść między nas, zniszczysz wszystko, co budowaliśmy. Przez moment milczał. Potem podszedł bliżej i objął mnie ramionami, mocno, prawie zbyt mocno. Poczułam mieszankę namiętności i gniewu w jego uścisku. Jego oddech był gorący, dłonie drżały. Tej nocy nasze ciała znów znalazły się razem, ale tym razem w tym akcie była i bliskość, i walka. Każdy pocałunek był gorzki i słodki jednocześnie, każde dotknięcie niosło pytanie, czy on naprawdę jest jeszcze mój? A kiedy zasnęłam nad ranem, obudziłam się sama. Piotr wyszedł z mieszkania, zostawiając otwarte okno i chłód, który przeszył mnie na wskroś. Na stole znalazłam kolejną kartkę. Muszę coś przemyśleć. Nie szukaj mnie, kropka. Patrzyłam na nią z drżącymi dłońmi, wiedząc, że nasze życie właśnie weszło na krawędź. Czy Piotr wróci do mnie, czy pójdzie za Magdą? To pytanie zawisło w powietrzu jak ciemna chmura, której odpowiedź mogła zniszczyć albo ocalić naszą miłość.